Witamy Was serdecznie w czwartym odcinku Poradnika Jeździeckiego. Dzisiaj skupimy się na pokazaniu Wam prawidłowej postawy na koniu. Przedstawię Wam najważniejsze punkty, które musimy pilnować na koniu, czyli Julia, nasza amazonka z klubu jeździeckiego Iskra, pokaże, przedstawi Wam razem z naszym ukochanym konikiem Itaka, jak to powinno wyglądać. Czyli jeździec w pierwszej kolejności musi skupić się na tym, by jego noga była na popręgu. Jeździec leciutko paluszki, tak jak ona ma, ładnie odstawione lekko od boku konia. Pięta musi być poniżej śródstopia, leciutko pięta w dół, łydka musi być właśnie tutaj na tybince, kolano dołożone do siodła nigdy nie może wychodzić przed siodło, tak? Czyli znaczy, że nasza pięta wtedy idzie do góry i ta postawa nasza y, zmienia się, czyli łydka przy boku, udo i tyłeczek siedzi na środku siodła, tak? Pośladki nie mogą być skierowane z tyłu, przesuń się troszeczkę. O tak, nie możemy tak siedzieć, bo wtedy nasza noga przesuwa się za mocno i zaczynamy siadać tak zwanie fotelowo, czyli to się nazywa dosiad fotelowy, czyli jego unikamy, czyli pośladki pod siebie, przesuwamy, łydeczka na jednym miejscu i co jest najważniejsze, ramiona ściągnięte, proste plecy i postawa musi być tendencją do przodu. Nie możemy się odchylać, nie możemy mieć takiej postawy, nie możemy siedzieć mocno pochyleni, tylko musimy być właśnie o, w równowadze, tak? Nieważne, co konik z główką robi, jeździec musi zachować swoją prawidłową postawę. Trzy najważniejsze punkty. Kostka, czyli staw skokowy w równej linii z kością biodrową, tutaj kosteczką i ramieniem. Tak? Jeśli jest ta linia zachowana, jeździec siedzi wtedy prawidłowo. Nasza równowaga skupia się tutaj, ponad kłębem, więc pilnujemy tego, by iść z ruchem konia, nie zostawać ciałem. Jak jeździec rusza stępem, zobaczcie, tak naprawdę nie było widać ruchu tego, co Amazonka zrobiła. I tak to powinno wyglądać. Konia ściąga leciutko ramiona, naciska leciutko tyłeczkiem w siodełko, czyli kośćmi kulszowymi. Jeśli koń nie reaguje, nie ciągniemy nigdy do siebie, tylko Amazonka właśnie zareagowała leciutko rączką do góry, ponieważ wtedy działamy na kąciki pyska konia, tak, leciutko, a nie tutaj na żuchwę. I to jest bardzo ważne, tak? Pobudzamy wtedy konia do żucia i konik chętnie nam odpowiada. Teraz pokażemy Wam, jak powinien wyglądać prawidłowo półsiad, bo to jest bardzo ważne. Częste błędy, które popełniają jeźdźcy, wyglądają tak, że jeździec wstaje, proszę wstań, i przesuwa się właśnie na przedni łęk. To jest nieprawidłowe, przerzucamy wtedy za mocno, cały nasz ciężar i cały środek ciężkości przesuwa się na łopatki konia i to jest nieprawidłowe, tak? Więc staramy się zrobić prawidłowo półsiad tak, że jeździec, o właśnie, tyłeczek jest nad środkiem siodła, ramiona są wycofane, wzrok skierowany na wprost, ponad uszy konia i ruszamy stępem. Tak? Ciach, jedziemy i jeździec podąża w półsiadzie w każdym chodzie, czy to jest w półsie, czy w stępie, czy w galopie, jeździec powinien mieć właśnie taką postawę, łydka, Stopa zawsze pod jeźdźcem, tak? Tak zwanie, czyli łydeczka musi być właśnie w tym samym miejscu. Kość biodrowa, kostka musi być zachowana, jedynie co przesuwa się lekko ramię. Jeździec, gdy wsiada w siodełko po półsiadzie, chce zatrzymać konia, zatrzymuje ruch bioderek, wycofuje ramiona, koń się zatrzymuje. Pokażemy teraz w kłusie półsiad. Amazonka zacznie pracować w kłusie, zrobi półsiad i te same elementy, które teraz opisaliśmy w wstępie, pokażemy Wam w kłusie. Ręka musi być blisko szyi, tak, kciuki do góry i Amazonka właśnie podąża za ruchem konia. Łydka się nie przemieszcza. Zaczynamy anglezować i tutaj e, kolejny dosiad, który przedstawiamy, to jest anglezowanie. W anglezowaniu chodzi o to, by jeździec wypychał biodra lekko do góry i do przodu, tak? Nie może być ponad przedni łęk, tak samo to jest nieprawidłowe, tylko zawsze zostajemy lekko nad środkiem siodła. Łydka się nie przemieszcza, stabilna, pięta w dół. Amazonka trzyma równo rączkę, tak? Powinna troszkę dłoń lekko do góry wziąć, by linia łokieć do kółka wędzidłowego było zachowane. O właśnie, łokieć pracuje w trakcie kłusa, lekko się prostuje i siada, by jeździec cały czas utrzymywał dłoń w jednym miejscu, by koń nie odczuwał działania naszego ciała. To już wszystko w naszym odcinku, czwartym odcinku poradnika jeździeckiego. Zachęcamy Was do e, łapek, tak, w górę albo serduszek, wszystkiego, co, co macie ochotę nam stawić, i zachęcamy Was do e, oglądania kolejnego odcinka, który znajdzie się oczywiście na naszym kanale YouTube i oczywiście na naszym fanpage'u Stajnia Iskra. Dziękujemy Wam i pozdrawiamy.